Czy widziałeś farbę podłogową, która może przemienić betonową podłogę w efekt marmuru? To właśnie ta farba samorozlewna firmy Mitar, epoksydowa farba piaskowa. Nie potrzebujesz profesjonalnych robotników, nie potrzebujesz profesjonalnych narzędzi, wystarczy otworzyć wiadro i malować po nałożeniu. Jest błyszcząca jak lustro, gładka, jak jedwab, co najważniejsze, łatwa w czyszczeniu i bardzo wytrzymała, nawet łopatka jej nie zdrapie. Już nie ma trendu na kafelki. Teraz używa się tylko tego wiadra dwadzieścia kilogramów, wystarczy na sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Podłogi można nakładać na zapiaszczone i zakurzone powierzchnie. Po nałożeniu czujesz się, jakbyś miał kafelki. Błyszcząca jak lustro, sąsiedzi pomyślą, że wydałeś fortunę. Montaż prosty, otwierasz i malujesz po dwóch godzinach można użytkować. Nie boisz się wody ani poślizgu. Pewien rolnik kupił naszą farbę marmurową. Na swoim podwórku przechodnie myśleli, że zrobił drogie, bezszwowe pokrycie marmurowe, a tak naprawdę zużył tylko kilkaset złotych, bez wynajmowania robotników. Sam może nakładać po otwarciu. Wymieszaj dokładnie składniki A i B. Możesz od razu malować efekt jak wyłożone kafelki marmurowe, gładko i lśniąco z efektem lustra po wyschnięciu, wodoodporna i przeciwpoślizgowa, odporna na ścieranie i nacisk. Jeśli chcesz taki efekt w domu, szczerze polecam spróbować tej farby marmurowej. Jedno wiadro, dwadzieścia kilogramów, wystarczy na osiemdziesiąt metrów kwadratowych, bez dodawania wody, bez mieszania. Wystarczy wylać na podłogę, użyć dołączonych narzędzi. Jednym pchnięciem i pociągnięciem już po południu stężeje o wysokiej wytrzymałości, bez problemu zniesie ludzi i samochody, łatwo czyścić z plam oleju. Zapraszam zainteresowanych do mojego streamu.